Hiszpańscy skoczkowie, sto tysięcy kibiców pod Wielką Krokwią i zdefraudowane nagrody. To wszystko wydarzyło się podczas pierwszej edycji Pucharu Świata. Z okazji tysięcznego konkursu w ramach tej rywalizacji zapraszam na podróż do przeszłości, gdzie dowiecie się, jak niezwykłe były jej początki. Wszystko zaczęło się ponad czterdzieści lat temu. Do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego skoczkowie zmagali się w wielu prestiżowych turniejach, mistrzostwach i oczywiście na Igrzyskach Olimpijskich. Nie było jednak systemu, który pozwoliłby na wyłonienie bezsprzecznie najlepszego zawodnika całej zimy. Wprowadzenie Pucharu Świata nie było autorskim pomysłem skokowego środowiska. Skopiowano go bowiem od narciarstwa alpejskiego, w którym funkcjonował już ponad dekadę. Proces ten nie był jednak prosty, ponieważ w skokach działało wiele znaczących osób, które starały się torpedować tę inicjatywę. Norweg Torbjørn Ygeseth, uchodzący za ojca założyciela Pucharu Świata, tak wspomina panujące wówczas nastroje. Skoki narciarskie weszły w próżnię. Od stycznia do marca nie było ciekawych konkursów. Narody nordyckie bały się stracić wyłączność na zawody w Holmenkollen, Lahti i Falun i nie były zainteresowane pucharami świata. Nawet w komisji skoków większość uczestników walczyła z pucharem. W takiej właśnie atmosferze rozpoczął się kongres F I S w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku we francuskiej Nicei. Ygeseth stopniowo jednak przełamywał opór przeciwników. Popisał się znakomitą przemową przed najważniejszymi dygnitarzami, w której dokładnie przedstawił zalety Pucharu Świata w skokach i pomysł na jego realizację. Inicjatywa ta ostatecznie otrzymała błogosławieństwo wieloletniego prezydenta F I S, Marka Hodlera, i akceptację całego kongresu. Na marginesie warto wspomnieć, że Norweg, który nieustępliwie zabiegał o Puchar Świata dla mężczyzn, dwie dekady później był ostrym przeciwnikiem wprowadzenia go do rywalizacji kobiet. Nie chodziło tu jednak o żaden seksizm lub męski szowinizm. Norweg uważał po prostu, że nie ma jeszcze tylu zawodniczek, które prezentowałyby poziom godny takiej imprezy. Wróćmy jednak do głównego tematu. Organizatorzy od pierwszej edycji rozgrywanej na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku postanowili działać bardzo efektownie.
Mają rozmach.
Zawody odbywały się na trzech kontynentach i w trzynastu państwach. O punkty do klasyfikacji nie było tak łatwo jak obecnie, kiedy dostają je zawodnicy do trzydziestego miejsca. Ówczesne przepisy, zdecydowanie bardziej restrykcyjne, stanowiły, że punktuje tylko najlepsza piętnastka. A żeby jeszcze dobitniej pokazać, jak trudno było je zdobyć, powiem tylko, że w zawodach startowała czasami ponad setka zawodników. Skoki w tamtych latach w ogóle były sportem zdecydowanie bardziej powszechnym. W poszczególnych konkursach można było oglądać nie tylko zawodników reprezentujących takie potęgi jak Austria, Japonia czy Finlandia, ale również Węgrów, Bułgarów, a nawet Hiszpanów. Inauguracyjny konkurs Pucharu Świata zorganizowano we włoskim Cortina d'Ampezzo, a całe podium padło łupem Austriaków.
Zwyciężył Tony Inauer, późniejszy prezes tamtejszej federacji, a tuż za nim uplasował się Hubert Neuper. Wymieniam to nazwisko nie bez powodu, ponieważ to właśnie on trzy miesiące później jako pierwszy w historii zdobył kryształową kulę. Należy mu się tym większy szacunek, że nie miał jeszcze wtedy skończonych dwudziestu lat. Dzisiaj mówimy, że rywalizacja jest bardzo wyrównana. A co powiecie na to, że Neuperowi do triumfu w klasyfikacji generalnej wystarczyły trzy zwycięstwa? Austriak miał ich na koncie tylko tyle, ponieważ na drodze stawali mu inni znakomici skoczkowie, w tym dwójka Polaków. Tak, dla tych kibiców, którzy sądzili, że między Wojciechem Fortuną a Adamem Małyszem polskie skoki były w poważnej zapaści, miła niespodzianka. Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej zajął Stanisław Bobak. Niewielu spodziewało się tego sukcesu po pierwszym konkursie, w którym ten niezbyt wysoki skoczek, mierzący bowiem sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, zajął, uwaga, sto pierwsze miejsce. Później było jednak już tylko lepiej. Staszek, jak nazywali go koledzy, czterokrotnie stawał na podium, a podczas zawodów Pucharu Świata na średniej krokwi w Zakopanem okazał się najlepszy. Dzień później, już na Wielkiej Krokwi, zapisał wraz z Piotrem Fijasem kolejną piękną kartę w historii polskich skoków. Na oczach stutysięcznej publiczności zajęli dwa pierwsze miejsca. Dominować potrafiliśmy jednak nie tylko na polskich obiektach. Wspomniana dwójka stanęła razem na podium we francuskiej miejscowości Saint-Nizier. Ponownie wygrał Fijas, a trzeci był Bobak. Kiedy wydawało się, że będą wspólnie przeciwstawiali się dominującym Austriakom, Fijas odniósł poważną kontuzję. Podczas zawodów w norweskim Vikersund zerwał więzadła przyśrodkowe kolana, co wykluczyło go z rywalizacji do końca sezonu. Cała nadzieja polskich kibiców skupiła się więc na Bobaku. Pochodzący z Zębu skoczek dzielnie odpierał ataki Japończyków Yagi i Akimoto i utrzymał miejsce na podium. Jak to jednak zawsze w życiu bywa, w każdej beczce miodu musi się znaleźć łyżeczka dziegciu. Polak, choć godnie reprezentował kraj i odniósł w tamtym sezonie wiele sukcesów, to nigdy nie otrzymał należnego mu wynagrodzenia. Kiedy upominał się o nie, F I S winą obarczał Polski Związek, który miał nie wpłacić wymaganego depozytu do Międzynarodowej Federacji, co uniemożliwiało wypłatę nagrody. P Z N z kolei twierdził, że wszystko było uregulowane zgodnie z przepisami. W późniejszym okresie jeden z działaczy Międzynarodowej Federacji powiedział Bobakowi, że środki zostały przesłane do Polskiego Związku. Zawodnik nigdy jednak ich nie otrzymał. Jak sami widzicie, pierwszy sezon Pucharu Świata obfitował w wiele ciekawych i nieoczywistych zdarzeń. Choć zawodnicy podczas najazdu mieli ręce złożone jak do modlitwy, a w powietrzu narty układali równolegle, to ich wyczyny budziły nie mniejsze emocje niż skoki dzisiejszych mistrzów. Na dziś to tyle. Jeżeli spodobał Ci się materiał, to zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia wkrótce.